Sprawdzamy, czy otwarte. Hejka, tu Wiki. Dzisiaj idziemy do takich nawiedzonych domów. Patrzcie, jak to wygląda. Tutaj od lat nikt nie był. Jestem w ogóle z Malwiną.
Nie wiem, od trzydziestu, od trzydziestu, hejka wszystkim, od chyba powyżej trzydziestu, no nie wiem, tak dwadzieścia powyżej dwudziestu lat tutaj nie, nie mieszka.
Sorry, komary są. Mieliśmy informacje od bardzo dużej ilości e, osób.
Gdzieś osób i
No, dowiedzieliśmy się bardzo dużo o tym domie. Zobaczymy, bo tam niektórzy nas straszyli, niektórzy, że fajnie, niektórzy tam nic nie ma, niektórzy, że żmije.
no to
Co tam jeszcze było?
e, psy,
E, pszczoły.
o te mm, szerszenie, wszystkie zwierzęta.
Widzicie. Idziemy, żeby nikt nas nie zobaczył, tak wiecie, po kryjomu. I zobaczymy, co dalej. Jesteśmy na miejscu, zobaczcie. To jest zarośnięte masakrycznie, jest strasznie ogólnie. Tam może ktoś spać albo coś, prawda?
Prawda?
Dobra, idziemy. Um, nie wiem, jak my to zrobimy. Nic nie mamy do obrony.
Same jesteśmy? Bez nikogo?
Ty, patrz, naprawdę, nie? Zarośnięta.
No.
Uważaj. Trzeba jakoś wziąć te gałązki, przejść jakoś. Jezus Maria. Ty no. Idziesz jakoś? Wchodzimy tu. Tu jest chyba... Co to było?
Nie, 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 nie.
Co?
To weźmy. Czekaj, chodź, czekaj.
Wchodzimy garażowym wejściem. No i zobaczymy, co tutaj w ogóle jest. <clears throat> Nie mam żadnej latarki, nic nie mamy tak w ogóle. Patrzcie, to jest okno. I pójdziemy jeszcze do drugiego, bo jest jeden przy drugim dom. W tym domu nie wiem, może coś zobaczymy. Jakieś małe schody są w ogóle, jak widzę.
Nie, tutaj raczej chyba nic.
Jezu, tu jest jakieś ciemno. Co tu jest? Dobra, nie, nie włączam. Może, wło- może z powrotem. Um. Jezus, tu co to jest?
Nie wiem, komin.
No możliwe. Tu są jakieś drzwi, zobacz.
Komin. Nie, tam nie wchodzę.
Dobra, to ja też nie. <laughs> Ej, serio, to jest creepy, patrzcie, tam jest okno. Tu też jest okno. I wszędzie jest zarośnięte. Idziemy przez, przez schody.
Matko, tu nie ma latarki. Nie masz latarki?
Zaraz. O kurde.
Wiki, ale że świetnie.
Ja się walam okularami o tam, bo tam jest tak ten... Tu jest to drugie wyjście, to nie, tutaj idziemy. To tutaj nie idziemy. Dobra. Ale ogólnie tutaj jest fajnie bardzo. Idziemy dalej. Tu jest trzecie... Boże, nie strasz. Tu jest trzecie piętro. No i tak ogólnie to tutaj nic nie ma.
No, raczej
Cztery piętra są tutaj, nie?
No cztery, cztery. Jeszcze jedno, te strony.
Yy, patrzcie, jaka tutaj jest rama, nie? Naprawdę zarośnięte.
No tutaj nic nie ma. Piach i kamienie.
Dobra, ale wszystko trzeba pokazać naszym widzom. Mój e, następny filmik na YouTube'a. Duża jest ta, ten dom w ogóle. Ciągle okna. No taki niewyremontowany dom. Jeszcze są następne schody. Tu jest ciemno, ale tutaj jakieś ramy. Następne okno. Tu jest dużo tych, tych, nie? Pokoi. Idziemy na te, idziemy na te ostatnie schody?
Tak.
Patrzcie, jakie to są małe schody, nie? Chociaż tak lekko chociaż wejdziemy.
Nie no.
No tu jest najstraszniej.
Nie, tam dalej.
W sumie tu nic nie ma.
Tam jest strych.
A jak nas tutaj straszyli, że tu wszystko będzie psy jakieś coś. Jak wam już mówiłam. Chodź spokojnie, patrzcie, jeszcze wam tutaj pokażę.
Dobra, to ty, bo ja już pójdę.
Yy, no i idź, idź. Tu jest taki dach.
Dobra, możesz iść.
No to jest takie... No ciągle są tylko ramy i puste jakby mieszkania. Zobaczcie, jakie to jest strome bardzo.
Uważaj, żebyś się znowu nie uderzyła.
Jezus, na końcu już stałam tego środka. No i w sumie koniec, tak?
No.
No to idziemy. Wychodzimy teraz w prawdziwym wejściem, bo weszliśmy przez garaż, tu są jakieś włamane drzwi. Znowu tu, o, tutaj tędy wchodziliśmy.
No.
Patrzcie, tu takie duże okno.
No, no.
Tu jest, tu jest bardzo ładnie. O, patrzcie.
O, tu jest.
Dziki, chyba ktoś dziki odganiał, nie no. Yy, wychodzimy. No ten kij, bo to jest po prostu las i mo mogło spaść, tak. Idziemy teraz do straszniejszego domu, bo tutaj ten jest niewyremontowany. A ten jest chyba umeblowany, bo patrzyliśmy przez okno.
No.
I tam może ktoś mieszkać nawet, więc życzcie nam powiedzenia, bo to może być, <laughs> nawet tego filmu może nie być na YouTubie, więc e, no tak. <laughs> Boisz się, Malwina?
Nie.
Dobra, idziemy.
Tak.
Jezu, to się przecież zawali.
Patrz. Takie butelki.
O nie, patrzcie, to nie. Ej, tam na górę ja nie pójdę, a ty?
Ja też nie.
Dobra, nie idziemy tam.
Może tutaj latarkę jakąś? Masz latarkę?
To są stare czasy. Dobra, zaraz włączę. Patrzcie, nie. Jaki syf. Marek Kruszwil tutaj by yy, pooceniał to, bo dobra, dobra, dobra.
Zobaczcie, jakieś tabletki.
Prześwietliło, nic nie widać.
Miarka, linijka.
Yy,
Mama. Farby.
ale wszędzie jakieś te chrześcijańskie te...
Farby.
No w ogóle ludzie wtedy bardziej chodzili do kościoła. Jakie łóżka, zobacz.
Nie mieli co robić. No to chodzili.
Taka firanka, obrazy wszędzie, no naprawdę wszędzie obrazy. Zobaczcie, jaki Boże. Żeby tutaj nic nie było naprawdę.
O, tutaj kuchnia.
Chodź. Boże, to jest cała kapsuła tabletek. Zobacz.
Patrzcie, nawet but na stole. Z jakimś sznurkiem.
Patrzyłam.
Następny obraz, szklanki poprzewracam. Ale tabletki wszędzie, wszędzie, wszędzie.
No to jest tablet.
Siano wszędzie.
O, żelazko.
Taka firanka, patrzcie, jaki żelandor, ale ładny, kolorowy.
Ej, zobacz.
I tutaj jest...
Ładne nawet kwiatuszek. <laughs> Ty zobaczcie, nawet żelazko ja.
No, tu są liście chyba, nie? Są liście? Ty, <laughs> żebyśmy nigdzie nie wpadli. O, tu jest... Jezus. Przepraszam się, ale to jest tylko... E, to jest ten dom, co byliśmy przed chwilą. Takie coś. Tam ktoś jedzie, ty.
Ten.
Chłopaki. Dobra, no.
Tutaj mi się trochę przypomina, no tutaj mi się przypomina jak w kościele. Za tu.
No, mi się to myli. Tutaj jest piec. Wchodzimy chyba do, następ- do ostatniego, prawda?
Tak, tak, tak.
Patrzcie, to łóżko nawet jest nowe.
No, to prawda.
Jezu, to są kołdry. Ja po tym chodzę. Siano.
Ty, jakiś zeszyt z muzyki.
Ubrania.
Śpiewanie.
Śpiewanie. Patrzcie, jakie łóżko wypychane słomą chyba. Jakaś, jakaś dżaga. Następna dżaga, kurde. Toaletka, nie?
Boże, tabletki. Tutaj jest bardzo dużo tabletek.
Patrzcie, jakie, jaki żandor.
Ktoś naprawdę musiał być bardzo chory.
Yy, o Boże, ja to dotknę. Dobra, nieważne. Mogliśmy wziąć w ogóle rękawiczki. Ej, to się, to się obraca. Bo ja to dotkłam. Tu jakiś w ogóle ubiór. Nie wiem, jak teraz wam to pokażę. Dobra, przejdę po prostu.
Jakieś rysunki. Boże, jakaś baba.
No właśnie. Siano. Czy tam słoma, nieważne. Ym.
Nie, bardziej to jest słoma.
Dobra. Nie znam się na tym. Patrzcie tą toaletkę, nie? Podejdźmy bliżej. Zobaczcie, jak to wygląda.
Ja mam brzydkie spodnie, proszę nie zdradzać na to. I proszę nie przy.
Ja też mam brzydkie. Jezus, na toaletce nawet. Jakie brudne lustro, masakra. Ej. Dobra, ja to dotykam, ale... Co to jest? Królik jakiś? Kurde, z okiem jakimś czerwonym. I to chyba wszystko, nie? Jakie łoże duże. Chyba połączone. Małżeńskie.
Nie.
Tam jakieś coś, Boże. No i oczywiście krzyż. Wszędzie, patrzcie, jakie ściany. Jakiś sufit.
Dobra, chodź.
Szukają nas chyba.
Chodź.
Poczekaj. Kochani, wyjść z tego to było naprawdę ciężko.
Nagram to nagranie.
I tak, chcieliśmy się pożegnać. Zobaczcie poprzednie filmy. Chyba jakiś tam był.
I pamiętajcie, łapeczka w górę i subskrybujcie.
<laughs> Jeden. O czym? Komary są.
Zobaczcie, czy jest na szaro. Jak nie macie na szaro, tylko na czerwono, to i kliknijcie, żeby był szary oczywiście.
Oczywiście dzwoneczek kliknijcie. Dobra, siema.